Gdy czujesz się przytłoczony tym, co cię spotyka, zatrzymaj się i usłysz, jak mówię. Odwagi! Ja jestem, nie bój się. Wsłuchiwanie się we mnie w stresujących sytuacjach wymaga dyscypliny i zaufania. W harmidrze kłębiących się myśli trudno usłyszeć szmer łagodnego powiewu mojego głosu. Proś Ducha Świętego, by wyciszył Twój umysł tak, abyś mógł usłyszeć mój głos. Pamiętaj, że ja, Książę Pokoju, jestem przy Tobie w każdej sytuacji. Nie tylko jestem przy Tobie, jestem również w tym, co Cię spotyka, a nawet tym kieruję. I choć złe rzeczy w Twoim życiu nigdy nie są moim dziełem, doskonale potrafię przemienić zło w dobro. To nie likwiduje Twojego cierpienia, ale je odkupuje, nadaje mu znaczenie. Dlatego w burzliwych okresach Twojego życia mówię do Ciebie. Odwagi, ja jestem. Szukaj w tym, co Cię spotyka, oznak mego niezłomnego istnienia. Będziesz mnie szukać i znajdziesz mnie, albowiem będziesz mnie szukać z całego serca.